Do pokoju Mateusza wpadł bałagan. Wszystko rusza. Jak coś dotknie, to przestawi. Nic na miejscu nie zostawi. Był na biurku, więc w szufladzie wszystko leży już w nieładzie. Kredki biedne, rozsypane, żółta z czarną, połamane. Poodkręcał plakatówki, które uciekając z tubki dywan strasznie umazały i za łóżko powpadały. Klocki po pokoju posiał, konia na biegunach dosiadł. Kapcie rzucił na kanapę, potem podarł starą mapę. Trochę w szafie się kotłował, piórnik pod ubrania schował, książkę wsadził w długie spodnie, mówiąc, że tak teraz modnie. Coś się w bałaganie trzęsie. Nieporządku zrobię więcej. Szybko, szybko, hop, hop, hop. Na żyrandol zrobił skok. Długo na nim nie zabawił, szelki w paski tam zostawił. Mają zwisać z żyrandola. Taka jest dziś moja wola. Wszyscy są już nim zmęczeni, proszą wielce utrudzeni. Niech pan ulży naszej doli, niech pan więcej nie swawoli. Bałaganie, bałaganie, może w końcu pan przestanie. Proszę wziąć się za porządek i ustawić wszystko w rządek. A bałagan mówi tak. Mnie sprzątanie nie jest w smak. To jest pokój Mateusza. Niech on do porządków rusza. Szklanka koło kubka stała i się przed nim przechwalała. Jestem piękna, przeźroczysta, z dala widać jaka czysta. Pijesz soczek czy maślankę, widzisz kolor poprzez ściankę. We mnie można się przeglądać i odbicie swe oglądać. Moje boczki lśnią w słoneczku. Co ty na to, mój kubeczku? Kubek nic nie odpowiada. Szklanka dalej opowiada. Jest tak pewna swej wyższości, że ją spokój kubka złości. Och ty, kubku, ty szczerbaty, co masz ucho jak słoń jakiś. Jesteś gruby i bez wdzięku. Kto cię zechce trzymać w ręku? Brzuch wydęty, brzydki szlaczek, a nad szlaczkiem misia znaczek. Tak ze złości go popchnęła, że ze stołu w dół zepchnęła. Sama za nim także spadła i na drobne się rozpadła.
Czy to kolacja, czy też obiadek? Ciągle się krzywi balon niejadek. To nie smakuje, tamto jest ble, nie jestem głodny, nie chcę, a fe. Namawia dziadek, tłumaczą babcie, łyknij powietrza, bo będziesz kapciem. Nasz drogi wnusiu, zjedz choć troszeczkę, będziesz się bawił w berka na wietrze. Ojciec twój wielki, ogromna matka, a ty wyglądasz jak zwiędła natka. Może zefirka, może halnego, podjedz troszeczkę wiatru dobrego. Twoje rodzeństwo oraz koledzy zjedli powietrza po pięć talerzy. Spójrz, teraz sobie nad domem wiszą i w rytm walczyka tam się kołyszą. No łyknij wiatru trochę świeżego, polecisz razem z nimi nad drzewo. Balonik myśli. Wszyscy się bawią, jeśli nic nie zjem, to mnie zostawią. Zaczął pomału powietrze łykać, bo też zapragnął pod niebem fikać. Pierw jeden łyczek, potem dwa łyczki. Zrobił się duży, tak jak siostrzyczki. Gdy już się napił, tak z pół kubeczka, z niesmakiem zwinął swoje usteczko. Dziadkowie tylko na to czekali i mu wstążeczką usta związali. Balonik wzleciał w górę, że ach, lecz tam ogarnął go wielki strach. Nic się nie cieszył, że jest tak pięknie, bo bał się, że z przejedzenia pęknie.